Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj sobie zrobimy taki nietypowy odcinek. Powiem co nieco historii na temat mojego zakupu PlayStation pięć. Zapraszam. A więc tak, na sam początek muszę powiedzieć szczerze, <clears throat> że mm, kupując PlayStation pięć, które dostałem dokładnie trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli ostatni dzień roku, wyobraźcie sobie, że <laughs> kurier przyjechał zaraz tuż po południu, bo gdzieś coś pamiętam przed, przed trzynastą, coś ten deseń, a konsola miała przyjść do mnie mniej więcej na przestrzeni lutego, marca, bo tak mi wtedy powiedziano. To był zakup po raz drugi mojej konsoli, ale właśnie wracając do tego, co czasami pytacie, chodzi o tą pierwszą konsolę, którą kupiłem na premierę w Empiku. No tak, nic, nic bardziej mylnego. Słuchajcie, ja kupiłem konsolę, składając preorder w, sklep, w sieci sklepów Empik. Przez internet to zrobiłem, bo wtedy, jak wiecie dobrze, nie można było w stacjonarnym sklepie praktycznie załatwić, bo wszystkie były zamknięte. Ale <clears throat> zamówiłem w preorderze na, na Empiku i ta konsola mi przyszła, niejako też dlatego byłem prawie że pewien, że ona przyjdzie, chociaż wtedy nie wiedzieliśmy, że będzie taka dostępność, ale przyszła do mnie bez problemu, ponieważ miałem konto premium tak zwane. Ja często kupuję płyty z muzyką, C D po prostu i tam mi się często różne promocje pojawiały i stwierdziłem, żeby mieć za, za darmo przesyłkę, tak samo jak jest na Allegro na przykład dzisiaj, prawda, że mamy Smarta, gdzie tam trzeba czterdzieści złotych mieć zamówienie na przykład od, od jednego człowieka, to wtedy jeżeli ma Smarta, to można zamówić w takiej cenie, gdzie przesyłka jest po prostu za darmo. Nic bardziej właśnie innego jak na tym, na, na, na Empiku. Na Empiku właśnie tak też jest. To znaczy było, nie wiem jak jest aktualnie, ale też właśnie była jakaś tam kwota, tak? Były tam jakieś progi, pamiętam. I można było to w ten sposób zrobić, że ja konsolę właśnie składając preorder, płacąc za nią od razu, ja praktycznie byłem pewien, że ona już do mnie dojdzie. I tak było, ale cóż, no właśnie. Jak widzicie, dzisiaj tych gier mam tak troszkę poinstalowane. To jest na podstawowym dysku, ten, który jest za-, zamieszczony w PlayStation pięć, czyli tam ten coś delikatnie ponad sześćset gigabajtów. Na samym, na samym przedzie, no to wiadomo, Gran Turismo siedem to jest moja, moja taka jedna z najlepszych gier tego typu wyścigówek i w ogóle najwięcej w nią ogólnie gram. Drugą mamy tutaj Valhalla z, z Assassin's Creed, tak, mamy Killzona Shadowfall, która jest, właśnie, to jest napisane bardzo fajnie, nie wiem, czy to będzie widać, ale gra, ta gra jest dostępna strumieniowo w ramach subskrypcji premium. I właśnie ja sobie gram tutaj, próbowałem grać, testować na, y, przez, przez strumieniowanie przez internet. Ja mam w domu gigowe łącze, także nie mam żadnego problemu, aby tutaj sobie to jakoś y, ogrywać. Chociaż powiem Wam szczerze, że nie jest to do końca takie, jak ja bym chciał, bo grafika jest słaba, bym powiedział szczerze. Do tego jeszcze Mm, są lagi, są lagi, są lagi tego typu, że po prostu jak sobie, jak sobie idziemy gdzieś, chcemy strzelić, no to jest wiadomo taki trochę F P S, nie? No to nawet nie trochę, to jest tutaj kłopot tego typu właśnie, że, że opóźnia nam ruchy. No ale, no ale wracając, kupując konsolę PlayStation pięć na samym początku, nie miałem kompletnie w co grać. Miałem kolegę, który już chciał kupić po jakichś dwóch miesiącach od premiery, co już właśnie zaczął być mega problem z dostępnością. A że jest bardzo zamożny i to wyjątkowo, nie szkoda mi go było i sam mi zaproponował po prostu, że on, że on odkupi ją ode mnie po jakiejś tam wyższej cenie, prawda? Nie była to jakaś taka cena, jak, jak, jak nawet do dzisiaj są po trzy i pół tysiąca złotych, bo ja tą konsolę kupiłem w takiej cenie, jaka powinna być, czyli dwa dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko tam już nie pamiętam, chyba dwa i pół czy jakoś dwa sześćset, jakoś tak pamiętam, on ode mnie tą grę, tą konsolę odkupił. Ja nie tyle, że jej nie chciałem, nie wiedziałem, jaka będzie później sytuacja, ale faktycznie tej konsoli mogłem spokojnie kupować rok czasu. I tak było, tak było, że ja, że ja blisko rok czasu tej konsoli po prostu nie miałem u siebie. Dzisiaj mam już osiem miesięcy, także taki odcinek właśnie specjalny dla tych, którzy chcą nie jakiegoś sponsorowanego filmiku, nie jakiegoś takiego oszukanego. Ja sporo gram na tej konsoli, bardzo dużo gram w Gran Turismo na przykład, gdzie tutaj wymagania akurat jeśli chodzi o konsolę, no są chyba dosyć wysokie, gdzie grafika no nie jest powalająca, umówmy się, jest, jest, jest to jeszcze gra wypuszczona na PlayStation cztery, tak? Także to ona, ona sobie spokojnie chodzi, wygląda bardzo, bardzo, bardzo podobnie. Jedynie klatkaż tam chyba jest inny, ale to trzeba byłoby się w to głębiej, bardziej zagłębić. Mi, mi nie przeszkadza, w samym Gran Turismo Sport na P S cztery już to fajnie wyglądało. Tu jest o niebo lepiej, jeśli chodzi o na przykład samą zieleń po bokach, no ale no też umówmy się, tak? Jeżeli jedziemy sobie, skupiamy się nad samą grą, no to nie potrzeba, nie potrzebujemy sobie tutaj jakiejś tam, nie wiadomo, jakiejś zieleni lasów po boku, bo to, to, to no widoki są ważne, ale takie rzeczy, które są w pobliżu, my tego po prostu nie widzimy pod wpływem prędkości. Niemniej, wracając znowu. I właśnie, tak było z tą konsolą PlayStation pięć, że sprzedałem ją i później po tych właśnie kilku, kilku tam miesiącach kupiłem sobie w grudniu, dokładnie mi przyszła właśnie trzydziestego pierwszego grudnia, tak, trzydziestego pierwszego grudnia w Sylwestra, <laughs> pamiętam, przyszła i, i, i zacząłem to, to sobie ogrywać. Jak to wygląda? Jak wygląda moje subiektywne zdanie na temat tej, tej konsoli? Słuchajcie, ja mam, jak tutaj widzicie, mam, mam tutaj sobie taką ładowarkę. Mam dwa pady, bo ja kupowałem, to kupowałem już tym razem z dwoma padami w zestawie, nie dokupowałem, tylko ona, ona już była w zestawie. Do zestawu miałem wtedy, pamiętam, jak dobrze zerknę na swoje, swoje tak, miałem, miałem, miałem Ratchet, Ratchet and Clank Rift Apart, miałem do tego FIFA dwadzieścia dwa i coś tam jeszcze, jako trzecia gra jakaś była chyba na P S cztery, coś takiego było. Był taki zestaw w każdym razie dosyć długo na rynku. On był mm, chyba najbardziej wtedy opłacalny w zasadzie, bo ja za tą konsolę już wtedy, można powiedzieć, że delikatnie, tyle delikatnie, ale przepłaciłem.
Ale już bardzo chciałem, bo Gran Turismo było. <laughs> Także słuchajcie, przede wszystkim tak, mam jeszcze kamerę tutaj. Jak widzicie, jest tutaj kamera od P S pięć, ta zwykła podstawowa, jeszcze nie ma tej takiej, co ma być, co ma być do V R dwójki. Jest tu druga kamerka Logitecha H D tysiąc osiemdziesiąt p w trzydziestu klatkach niestety tylko, ale do vlogowania jak najbardziej ona się super nadaje, bo ma naprawdę bardzo dobrą jakość. I tutaj mamy podstawową kamerę taką, co kiedyś u-, u-, używałem do, do Skype'a, jak jeszcze Skype'a używałem, jest to Microsoftu kamera. Ona nagrywa w H D, <clears throat> takim H D Ready, to jest troszkę przekombinowane, co jest napisane, bo to nie jest H D H D, tylko to jest H D Ready, czyli siedemset osiemdziesiąt, siedemset dwadzieścia p i jest to w trzydziestu klatkach. Słabo to odbiera, ale ja jej używam, słuchajcie, czasami na przybitki, bo ma fajny taki odcień szarości z samej natury i podoba mi się to w różnych programach, czasami to nieźle wygląda, ze względu na to, że ona jest troszeczkę po prostu słaba, ale fajny daje efekt. Dlatego też ona tutaj sobie widnieje. Co do tego mogę powiedzieć? Słuchajcie, kupiłem ostatnio monitor. Tutaj dysk akurat zaraz go będę podłączał, bo jest nowy. Jest to sześć terabajtów. Przyda mi się do, do, do kompa. Nóweczka sztuka, jak widzicie, to od razu się pochwalę. To sobie dziś wezmę na bok chyba, tak, tutaj może. Zapomniałem go schować, bo właśnie wyciągnąłem, będę go zaraz testował. Monitor kupiłem ostatnio, jak wiecie, jest to Dell, co widać zresztą. Jest to Dell trzydziestoczterocalowy, jest to monitor cztery K, jest to na matrycy V I. Wielu ludzi mówi, że matryce V I na przykład są słabe, tak? Że, że tutaj są smużenia różnego rodzaju. Słuchajcie, ja gram już na tym monitorze około, można powiedzieć, może jakiś miesiąc czasu, coś takiego, około miesiąca czasu i ja nic takiego nie dostrzegam. Może moje oko po prostu, bo czytałem też o tym, że, że niektórzy po prostu nie, tego nie widzą, tak? Nie, nie mają z tym kłopotu. Moje, mo, może faktycznie moje oczy tego nie dostrzegają, chociaż jest to dobrej klasy monitor, bo słuchajcie, takie, za taki monitor trzeba nierzadko nieźle ponad dwa tysiące złotych zapłacić i taka też aktualnie jest jego cena. Ja za niego zapłaciłem w promocji, jakoś było chyba dwa, dwa sto dziewięćdziesiąt dziewięć chyba, coś takiego. Bardzo jestem z niego zadowolony, gry wyglądają naprawdę bardzo dobrze. Uruchomimy sobie może teraz Gran Turismo siedem. Jak słyszymy, ja gram z nośników, także <laughs> akurat w tym wypadku Gran Turismo miałem na nośniku, kupiłem go na premierę, jak wiecie dobrze. Słychać troszkę, troszkę słychać ten napęd. Wiem, że na internecie dużo jest takich spekulacji, tak? Czy, czy, czy to tak ma być, czy w ogóle tak powinno być, że, że tak mocno to, mocno to słychać. Słuchajcie, no nic, nic bardziej mylnego. Wyobraźcie sobie, że w PlayStation pięć ta kieszeń tutaj na, na, na Blu-raye, ona jest tak jakby poza konsolą. To nie jest tak jak w PlayStation cztery na przykład, albo w PlayStation cztery Pro, że ona była w środku w konsoli usytuowana. Nie. Ona jest na zewnątrz, tak jakby, jakby doklejona, prawda? I kawałek tylko plastiku tutaj jest różnicy pomiędzy samą, samą konsolą, a opakowaniem, tak jakby, a, ra-, a raczej tymi bokami. No i właśnie, na tym, na tym to polega, że mm, wydaje mi się, że dlatego ona jest taka głośna, bo jednak PlayStation cztery czy PlayStation cztery Pro, ona, ta konsola jedna i druga, ona potrafiła tłumić bardziej. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo prędkości tych napędów one są takie same.
Yy, mamy tutaj, aha, że był, aktualizacja była. Rajd muzyczny, jak wiecie, no ja nie będę tutaj gry pokazywał, bo jak ktoś chciał grać, to na pewno grał. Tak wygląda szata graficzna pierwszego menu. Jest, to menu jest wyświetlane w, w rozdzielczości cztery K, pewnie tego nie, nie, może tego nie być widać, dlatego że jest tak troszkę pod światło. Ja, ja bym chciałem pokazać, fajne jest to, że na tym monitorze, właśnie wracając do monitora też troszkę, że jest on matowy, nie jest świecący, jest matowy i przez to właśnie fajnie to wszystko odbiera, można nawet sobie w dzień spokojnie na tym pograć i nie mamy żadnego kłopotu, że coś nam będzie tam odbijać światło i będzie nas razić. I cóż, osiem miesięcy po, po, po zakupie PlayStation pięć jestem w stanie w stu procentach stwierdzić, że ta konsola jest naprawdę bardzo dobrym moim zakupem, nie mam z nią żadnych problemów. Jedynie co, jedyna, jedyna rzecz, która była i nie wiedziałem, jak ją rozwiązać, może ktoś ma, miał takie coś i chciałby o tym usłyszeć. Tak, faktycznie miałem coś takiego, że w, w telewizorze, jak wcześniej u-, używałem, bo zaraz obok mnie, nie będę tego pokazywał, bo nie mam takiej technicznej możliwości ak-, aktualnie, ale w telewizorze moim sześćdziesięciopięciocalowym T cztery K, który ma tam powiedzmy na ten moment około czterech, może nawet nie, nie, niecałe pięć lat będzie miał, działo się coś takiego, że jak włączałem P S cztery Pro już kiedyś, to na przykład nie łapało mi tak jakby nie, odbi-, nie, nie odbierał mi yy, yy, H D M I, tak? Wtyczka H D M I. I, i wpadłem na, na taki pomysł, żeby sobie przełączyć na inne, na inne źródło, tak, w telewizorze i z powrotem w-, wrócić do, do, kolej, do tego, co, co chciałem właściwie, jak była konsola podłączona. I słuchajcie, to zadziałało, to jak najbardziej zadziałało i tak czasami się działo. Myślałem, że to jest problem na początku PlayStation pięć, tak, bo, bo faktycznie tak przy P S cztery Pro mi się działo, ale tylko kilka razy. Myślałem, że podobny efekt występuje też w P S pięć, ale absolutnie nie. Wydaje, wydaje mi się, że to jest, znaczy nie wydaje mi się, bo już z-, z-, zasięgnąłem jakiejś tam opinii człowieka, który nawet naprawia takie sprzęty i to się może zdarzać. Nie będę tutaj w technikalia wchodził, bo ja nie jestem od wszystkiego, więc nie będę, nie będę mówił o czymś, o czym nie mam bladego pojęcia. Wiem to tylko na, na podstawie dwóch przykładów, więc nie chcę tutaj wyjść za jakiegoś filozofa. Ale faktycznie coś takiego na P S pięć również, również tutaj było. I co jeszcze mogę powiedzieć? Z takich spraw, gdzie, gdzie tam komuś coś trzeszczało, czy na przykład napęd za bardzo wi-, wariował, wirował. Wiedzmy też o tym, że nie każda gra, bo to też jest bardzo ważne, każda gra ma jakąś tam ilość mięsa, mięsa. <laughs> powiedzmy, powiedzmy, że mięsa, bo danych. <laughs> Ilość tego mięsa na płycie jest gdzieś tam wyryte, tak, na tej płycie, więc czym jest tego więcej, tym konsola więcej będzie tego pobierać, więcej będzie się może im tyle grzać, ale wchodzić na wyższe, mniejsze obroty, no tak to po prostu się dzieje. Więc na, pew-, na pewno to tak jest, że jak, jeżeli komuś napęd działa, to, to wszystko jest ok, bo słuchajcie, na, napędy Napędy optyczne tego typu, one to mają do siebie, że nie, one się nie, nie, nie przegrzeją tak jakby w taki prosty sposób, ale mają, mają to też, też do siebie, że czasami rzeźbią, jak to było w PlayStation jeden na przykład, gdzie odwracano się nawet do góry nogami PlayStation jeden w pewnych momentach już eksploatacji sprzętu, aby ta konsola po prostu miała taką wadę fabryczną gdzieś, że jak ją odwracałeś już po jakimś czasie właśnie, to ona wtedy zaczęła czytać. Coś tam się blokowało, już nie wiem dokładnie, już nie pamiętam, nie będę tutaj ściemniał, ale coś tam się blokowało i płyta była nie do odczytu. Ale odwracając ją do góry nogami, gdzie, gdzie tak było właśnie w kafejce internetowej, do której chodziłem, bardziej do salonu gier, gdzie pierwsze komputery się pojawiały właśnie z internetem i wtedy była kawiarenka, kawiarenka internetowa. To właśnie po tym, po tym wiem to tak jakby z autopsji, tak? Jak to chłopcy robili wtedy, żeby ta, ta gra chodziła po prostu, bo wszyscy myśleli, że, że to gra, ale gra była czyściutka, nieporysowana i że laser, no i tak laser się psuł. Tutaj ja nie zauważyłem nic takiego, mocno eksploatowałem P S cztery, później PlayStation cztery Pro i dzisiaj, wracając do P S pięć, naprawdę na osiem miesięcy ta konsola super chodzi, bardzo fajnie się zachowuje. We wszystkich grach, które ogrywałem, bo nie ukrywam, większość gier jest na PlayStation cztery. Nawet ostatnio próbowałem, to też wtrącę ten temat, co kiedyś miałem wtrącić, ale nie udało mi się go jeszcze wtrącić, nie wiem, zawsze o nim zapominałem, ale chodzi o granie na przykład bez internetu. No tutaj akurat w Gran Turismo siedem nie pogramy, musi być konsola podpięta. Niestety, już taka dzisiaj jest nowość, taka przypadłość tych nowych, nowych technologii, że internet jakoś sobie tak wymyślili, aby ten internet non-stop był podłączony pod konsolę. Po co? Nie wiem. Na płycie jest dosyć sporo danych, nie chcę was kłamać, bo sprawdzałem w swoim stacjonarnym kompie, mam nagrywarkę Blu-raya i często jak kupuję gry, za każdym razem praktycznie sprawdzam, ile danych jest wyryte na płycie, a ile jest później do pobrania aktualizacji. Czasami są te liczby przerażające wręcz i naprawdę zastanawiam się, czy, czy, czy to nie jest pusta płyta dosłownie, no bo jeżeli coś ma dwanaście giga na przykład na płycie, nie będę mówił, jaka to jest gra, ale jeżeli któraś gra ma dwanaście giga, a do ściągnięcia jest blisko osiemdziesiąt, no to sorry, ale to coś, coś daje do myślenia. No i właśnie, mm, gry ogólnie, te, które grałem na PlayStation cztery bez internetu, bo to wracając właśnie o granie, chodzi mi właśnie bez internetu, było ich około może trzydzieści sztuk na ten moment, no delikatnie mniej, bo zapisywałem, pamiętam zapisywanie z, skończyłem przy dwudziestu dwóch, ale było jeszcze parę tytułów, także poniżej trzydziestu na pewno mam ogranych nie do końca, nie, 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 nie do końca. Może dwie, może dwie mam, może dwie mam faktycznie ograne do końca, tak, ale większość nie, do, dograne gdzieś mniej więcej do połowy, czasami nawet jedna czwarta, ale do tego momentu z grą nie miałem żadnego problemu. I słuchajcie, co, naj, co najbardziej ciekawe jest to, że Cyberpunka próbowałem na P S pięć, z P S, PlayStation cztery ograć bez neta i jakoś to szło, jakoś to szło, ale no był problem. Był problem później, <laughs> już nie będę tutaj akurat zawodził tematu, ale faktycznie no, tam problem może występować i występuje. Nie wiem jak jest, znaczy jak jest dzisiaj, no, płyty jak już zostały wyryte, zostały nagrane, wytłoczone, wytłoczone w tłoczni, to one już chyba raczej od samego początku są takim, takimi samymi danymi. Wracając, ja uważam, że dzisiaj, już wcześniej mój odcinek na tym polegał, ale chciałem delikatnie sprostować, bo widziałem pytania, jakie były od Was i naprawdę po ośmiu miesiącach jestem mocno, jeszcze raz to powtórzę, bo naprawdę jestem mocno zadowolony i dobrze to wygląda. Idzie to na pewno w dobrym kierunku. Wracając do... Wracając tutaj, zaraz, nie, do komputera chciałem wejść. Jeśli chodzi o sam PlayStation Plus, tak? No bo ja mam PlayStation Plus Premium, jak, wie, jak wiecie czy nie wiecie. Już, już się kiedyś tam chwaliłem niejednemu. Nie pokazywałem tego jeszcze na grupie, do której serdecznie zresztą zapraszam. Grupa się nazywa tak samo jak kanał atygrasz. Przede wszystkim jakieś suby, bo to jest najważniejsze tutaj też, przede wszystkim ko- też komentarze i lajki, bo to jest, to bardzo robi robotę u mnie na kanale. Mamy tutaj katalogi gier, katal-, katalog gier, katalog klasyki, wersje próbne gier, katalogi gier, transmisje streamingowe w chmurze. Właśnie, to mnie zawsze, to mnie zawsze ciekawiło od samego początku, jak się dowiedzieliśmy, że to faktycznie będzie. Zobacz gry. Jakie są gry na dzień dzisiejszy? Dzisiaj mamy dziewiętnasty czy dwudziesty, chyba dwudziesty, zgubiłem już rachubę. <laughs> W każdym razie y, mamy tutaj na dzień dzisiejszy właśnie y, gry, które są, są w posiadaniu, jeśli chodzi o transmisję strumieniowania w chmurze. Jest tych gier bardzo dużo i ja nie wiem, dlaczego niektórzy mają problem z tym, aby, aby oszacować różnicę pomiędzy Xbox, może Passem nie, bo znaczy Game Passem, bo to jest troszkę jednak co innego w dalszym ciągu. Z plusem dla Game Passa oczywiście, ale jest tu gier, jak, jak widzicie, bardzo, bardzo dużo. Bardzo dużo tych gier można strumieniować. No zobaczcie, masa tego jest. Tego jest po prostu masa. Szybko się ładuje, wszystko fajnie, spoko. Jedyna rzecz. O, nawet Reigna mamy, słuchajcie, bardzo droga gra z P S trzy, jak widzicie, no bo to, to już jest wszystko połączone i można z P S cztery i, i, i w ogóle. Ale gry właśnie z PlayStation trzy na przykład chodzą dużo lepiej, a naprawdę dużo lepiej jak gry, jak gry z PlayStation cztery, tak jak w tym wypadku wcześniej pokazywałem, że mam Killzona Shadowfalla, bo mam go zapakowanego w folię jako kolekcjoner, wiecie, że ja w folii zbieram gry często, znaczy bardzo często. Nie rozpakowując jej, zainstalowałem sobie właśnie w chmurze, aby ją sobie delikatnie ograć, bo nigdy jej nie ogrywałem, a bardzo lubię, bardzo lubię tą serię. I no cóż, no właśnie, tu mamy tego Reigna. Reigna mamy na PlayStation trzy, ja go już ogrywałem delikatnie, chciałem zobaczyć. Co ciekawe, naprawdę responsywność i cała, całe, całe zachowanie mechaniki tej gry bardzo dobrze tutaj jest odczuwalne. Ratchet and Clank Nexus, Ratchet and Clank Crack in Time, Ratchet and Clank G-Force, tak? No tu się akurat zresetowało. Tak, bo to się czasami tak odświeża. Coś jest dodane, bardzo fajnie coś się stało na wizji. I mamy tych gier naprawdę bardzo dużo, ale gry z PlayStation cztery dużo gorzej chodzą. Jest gorsza responsywność, jest, jest opóźnienie i to nie, właśnie najgorsze to jest to, że to nie jest stałe. Raz jest szybciej chodzi, a raz wolniej. Nie ma takiego stałego klatkażu, tak jakby. Są przycinki, zdarzają się to bardzo często, ale są też momenty takie, gdzie potrafi gra chodzić na przykład przez piętnaście minut ok. I to non-stop, nie ma żadnego problemu, sprawdzałem to.
No i czego tak się dzieje? Ja mam gigowe łącze i to mam po światłowodzie. Dlaczego tak się dzieje? Nie, nie mam pojęcia. Jeżeli gram na przykład, próbowałem sobie grać na, na, na pececie w różne gry tego typu też strumieniowo, to nie ma problemu żadnego, naprawdę. Czy robię na przykład jakiegoś streama, czy sobie coś nagrywam przez neta, komuś wysyłam jakieś pliki. Nie ma żadnego absolutnie problemu. Tutaj jeśli chodzi o to strumieniowanie, wydaje mi się, że jest coś tutaj po stronie Sony. Czy tak jest? Nie wiem. Kończąc, słuchajcie, uważam, że konsola PlayStation pięć to jest naprawdę bardzo dobry wybór już dzisiaj w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ponownie to powiem, tak jak w moim kol-, poprzednim odcinku, materiale. Gorąco Was pole-, po-, polecam Wam jeszcze raz dać subskrypcję, pole-, żebyście byli na bieżąco, z dzwoneczkiem najlepiej, komentarz i jakiegoś lajka. Dziękuję Wam, do zobaczenia, cześć!